Barbarzyńca pod szarżę szturmem przejmuje sezon. Nie planowałem grać nim aż tak dużo, jak pamiętacie mój film ze starterami, mówiłem, że dość szybko przerobię się w barbarzyńcę pod śmiertelny cios, ale z chwilą, gdy już spróbowałem, to już po prostu zakochałem się w tym buildzie. Jest to zdecydowanie najprzyjemniejszy build, jakim grałem na razie barbarzyńcą w Diablo 4 i postanowiłem poprowadzić go do końca. Nie wiem, czy zauważyliście też w poprzednim filmie, ale miałem też dość dużo różnych konfiguracji, ponieważ już zmieniłem build około 5 razy w ciągu 2 dni. Oczywiście zaczynałem kroczącym arsenałem, tak jak polecałem. Jest to naprawdę bardzo dobry build do farmy, możecie nim grać aż do 100 levela. Nie ma tutaj w nim nic złego, ale po buffach szarży aż szkoda po prostu nie spróbować czegoś nowego. I tak właśnie powstały dwa warianty buildów. Ja tutaj rozwinąłem mojego Charge Barba, którym grałem na levelowaniu, a obecnie gram Bleed Charge'em, czyli szarżą pod nowy pierścionek, który nakłada staki rozprucia podczas szarżowania. Więc jest to build pod krwawienie, ale też dość mocno używa szarży. Doszedłem już do 100 poziomu, zacząłem już rozwijać ten build, udało mi się zdobyć wszystkie potrzebne unikaty, więc mogę też już powoli zacząć bossowanie tym buildem. I nie wychodzi aż tak źle. Nie jest on tak mocny jak moc starożytnych, nie jest on tak mocny jak kończący cios, ale mamy ciągle tą wspaniałą szarżę, która do farmienia, do biegania po otwartym świecie, pod ziemiach jest dosłownie niesamowita. Ale cofnijmy się troszkę, ponieważ wiem, że wy nie macie postaci na 100 levelu pełnej unikatów, żeby tak lecieć. Więc nawet jeśli planujecie spokojnie zacząć to dopiero dzisiaj, czy w sobotę start swojego sezonu, to ja poprowadzę was, żebyście mogli jak najszybciej zacząć szarżą. I tak jak szarżą nie da się zacząć od razu levelować od poziomu 20, 30 czy tam 10, od kiedy mamy tę szarżę odblokowaną, ale potrzebujemy mieć przynajmniej 60 poziom. Jeśli macie dużo szczęścia, to 50 wystarczy, ale problem będziecie mieli, ponieważ potrzebujecie znaleźć glif o nazwie Stróż Prawa, Marshal. Powoduje on, że po użyciu krzyku zmniejszacie czas odnowienia swoich zdolności o 4 sekundy. I ciągle dostaję pytania o to na streamach i to jest ta najważniejsza rzecz. Glify najłatwiej zdobywa się w podziemiach koszmaru oraz oddając zlecenia w drzewach szeptu, ale wciąż może wam zająć dość długo, aby go znaleźć. Więc po prostu z chwilą, kiedy go znajdziecie, możecie próbować zrobić ten build, <laughs> ale potrzeba też paru innych rzeczy. Potrzebujecie mieć aspekt na pierścieniu, pod to, że zabijanie wrogów w trakcie berserkerowania ma szansę zmniejszyć odnowienie twoich zdolności bijatyki, czyli w tym przypadku szarży, oraz potrzebujecie dwa bardzo ważne aspekty. Aspekt szarży, który przywołuje 4 starożytnych dookoła ciebie, dzięki temu nasza szarża zajmuje dosłownie pół boiska futbolowego, jadąc do przodu. Oraz drugi bardzo ważny aspekt, który powoduje, że nasza szarża ma zwiększone obrażenia po tym, jak użyjemy naszej zdolności głównej, w tym przypadku podwójnego uderzenia. Akurat ten aspekt jest dobrze, ponieważ mamy go w kodeksie, ale aspekt tej starożytnej szarży gdzie przywołujemy tych czterech starożytnych dookoła nas, nie występuje w kodeksie. Musicie go znaleźć albo dropiąc w otwartym świecie, po prostu w podziemiach, wszędzie, albo możecie też próbować rolować obole u dostarczyciela kuriozów na rękawicach i wtedy znaleźć legendarne rękawice z tym właśnie aspektem. Bez tego aspektu i bez glifu Stróż Prawa nie róbcie tego buildu. Tutaj paluszkiem pokazuję. Nie wolno, ponieważ po prostu nie będzie on działać. Nie będzie on dobry, o wiele lepszy będzie wtedy ten kroczący arsenał, który polecałem na levelowaniu. Sam nim levelowałem do 80 poziomu, ja co dopiero na poziomie, chyba to nie był 80, ale coś koło 80 przeszedłem na szarżę, co dopiero. Jak możecie też widzieć na nagraniu, ja nie grałem z trzema okrzykami, tylko grałem dodatkowo z żelazną skórą, ponieważ gram hardcore, chciałem mieć troszeczkę więcej wytrzymałości, ale ta sekwencja z trzema krzykami jest lepsza, dlatego wam ją przedstawiam. No i w sumie przedstawiam wam tutaj cztery planery łącznie, więc po kolei. Macie swojego barbarzyńcę, levelujecie normalnie arsenałem aż do poziomu około tego 60, przechodzicie na udrękę i powiedzmy sobie, że już zdobyliście ten aspekt na szarżę. Zdobyliście też glif Stróża Prawa, więc możecie się przerespekować dokładnie w cały ten build i powoli już działać dalej. Uzupełnić oczywiście o resztę tutaj aspektów, tak jak tutaj polecam w ustawieniu. Odnośnie tego pierścienia, który wam zmniejsza odnowienie na bijatyce po zabiciu wroga w trakcie berserkerowania. Nasza szarża daje nam berserkerowanie, więc zawsze mamy berserkerowanie w trakcie szarży. Ten pierścień jeszcze nie jest aż tak bardzo wymagany, ale bardzo chcecie go mieć jak najszybciej po prostu. Potem macie tutaj sekwencję bez unikatów. Oczywiście na samym dole tutaj też dużo osób pyta, jakie staty w itemach szukać. Na samym dole to jest zawsze opisane w moich poradnikach. Tutaj na stronie D4 Builds, jak sobie po prostu zjedziecie niżej, na każdym itemie co potrzeba jest napisane. No i potem setny level, paragony, ładnie tutaj macie opisane. Tutaj nie ma za bardzo co tłumaczyć, wszystko się rozumie samo przez siebie, ale zaraz przejdziemy do ważniejszej rzeczy, czyli unikatów. Jak już chcecie robić build na endgame. I ja nie skupiłem się, żeby grać endgame właśnie tutaj szarżą pod overpower, ponieważ jest to build pod przytłoczenie, tylko przeszedłem pod krwawienie. Zanim przejdziemy pod krwawienie, potrzebujemy zdobyć unikat. Unikatowy pierścień z bestii z lodu, no i najlepiej unikatową zbroję Harrogath, hełm Joritza oraz spodnie Tybalta. Więc musimy zabijać bossy tym buildem. Najprawdopodobniej tym wariantem. Więc jak grać, jak bossować tym buildem? To nie jest build na bossy, to już mówię. Może dlatego też tak się świetnie bawię w tym sezonie, ponieważ ten build jest dość wymagający w walce z bossami, ale wciąż tym buildem się spokojnie da bossować. Każdego bossa tym buildem zrobicie oprócz Uberów, spokojnie. Tą wersją bez unikatów przynajmniej. Więc jeśli chcecie też się przerobić pod ten build pod krwawienie, tak jak ja, No to po kolei. Potrzebujecie najpierw zabić Grigora pod zbroję Harogat i bestię z lodu pod pierścionek. Tutaj ten pierścionek wychodzi tak poza ekran, to jest dość irytujące. Jak walczyć z tym buildem? Główne obrażenia, jakie zadajemy, to są właśnie obrażenia z przytłoczenia, więc korzystamy głównie z aspektu, który po 8 zmianach broni kolejna zdolność przetłacza. Jest to gwarantowane. Nie ma czegoś takiego jak szansa na przytłoczenie w grze. Możemy sobie przytłoczenie po prostu zagwarantować. Więc atakujemy raz naszym lunging strike'iem, naszą nagłą szarżą i raz naszym podwójnym uderzeniem. Więc najważniejsze, ustawić sobie naszą nagłą szarżę pod dwuręczną broń sieczną, tak aby właśnie double swing, który używa dwóch broni jednoręcznych, powodował zamianę broni. Więc atakujemy sobie tak 8 razy i potem używamy szarży z chwilą, gdy pojawi nam się buff na pasku, który oznajmia nam, że kolejna zdolność przytłoczy. W ten sposób zadajemy dość spore obrażenia. Nie jest to one shot. Tutaj część osób, które się przyzwyczaiła do buildów z zeszłego sezonu, które potrafiły bić chore obrażenia, to nie jest to. Ale spokojnie tego bossa zabijecie. I ja w taki sposób właśnie wyfarmiłem sobie zbroję Harogat, wyfarmiłem sobie pierścionek z bestii z lodu i miałem duże szczęście, że hełm Joritza poleciał mi po prostu robiąc podziemia. Więc z tymi trzema itemami zacząłem chodzić na Duriela i zdobyłem tam spodnie Tybolta. Główne pytanie, czemu chcemy się w ogóle zrobić pod ten build pod krwawienie? Czemu nie zostać na tym buildzie pod overpower i robić tą wersję z unikatami w tę stronę? Głównie przez to, że build pod krwawienie ma bardzo fajny single target i naprawdę dobrze sobie radzi z bossami. O wiele lepiej niż ten build pod przytłoczenie. Tylko jest jeden mankament. Ten build chcemy grać bez generatora, po to, aby zmieścić tutaj jeszcze rozerwanie. I to będzie dość spory problem, ponieważ bez spodni Tybolta nie możecie tego zrobić. Jeśli chcecie sobie zrobić ten build na zbroi Harogat i pierścionku, będziecie musieli używać generator zamiast rozerwania. Tutaj mogę sobie zrobić ten wariant na szybko, dajcie mi sekundę. No, mniej więcej tak by to wyglądało. Zmieniłem też gem w broni, bo to ma być podkrwawienie. Więc tak, jeśli macie co dopiero tylko zbroję i pierścionek, które się łatwiej zdobywa, to musicie grać tą wersją. Problem będzie taki, że po prostu macie mniej obrażeń niż z tego ustawienia. A chcecie mieć właśnie dość spore obrażenia w pojedynczy cel. Jak ja już zdobyłem spodnie Tybolta, to naprawdę robi to robotę. Ten build ma o wiele większy damage niż się spodziewałem, a wciąż go jeszcze nie dokończyłem. Wciąż to nie jest skończony build. To, co jest bardzo trudne w tym buildzie, to przez to, że mamy hełm unikatowy, zbroję unikatową i spodnie unikatowe, my nie mamy gdzie wsadzić odporności. Żaden z tych itemów nie ma w sobie odporności. Więc potrzebujemy buty, które mają 4 różne odporności. I też najlepsze jest to, że żeby ten build działał, potrzeba wysokie rolki tych wszystkich statystyk. Ja już znalazłem buty, które mają 4 odporności, ale po prostu nie mają maksymalnych tych odporności. Więc minimalnie ogień i minimalnie cień wciąż mi tam nie pasuje, nie jest zmaksowany. Jeszcze żyję, więc nie jest chyba aż tak źle. I druga dość ważna rzecz w tym buildzie, możecie zauważyć, że nie używam aspektu pod to, że mój główny atak zwiększa obrażenia szarży.
Z tego powodu, że ten build nie zadaje obrażeń z szarży, to jest o tyle ciekawe, tylko szarża atakując nakłada obrażenia rozprucia. Jest to właśnie zasada działania nowego pierścienia. Jest to też coś, co nie do końca mi pasuje, jest to dość średnie, ale na speed farmę jest dość ciekawe. Tak jakby ten build nie jest najlepszym buildem pod bossy, ten build nie jest najlepszym buildem pod speedowanie, pod farmienie, ale radzi sobie naprawdę świetnie z bossami i naprawdę świetnie speeduje. Nie znam buildu, który jest tak uniwersalny i tak dobrze sobie radzi we wszystkim naraz, więc gra mi się też nim naprawdę przyjemnie. Więc tutaj te trzy planery Wam zostawiam w opisie. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Jeśli mielibyście jakieś pytania, to też ja wciąż testuję ten build. Nie jest skończony, nie jest to jakaś wersja ostateczna, nie mam żadnych uber unikatów, nie mam nic jeszcze. To jest to dopiero sam początek gry. Co dopiero znalazłem itemy, które pozwoliły mi ubrać to wszystko. I też przez sam fakt, że moje glify są na niskim poziomie, to też to nie jest kompletny tutaj obraz tego buildu. Ja już widzę, jak on sobie lepiej radzi, jak on się fajnie rozwija, więc też na pewno, jeśli już dojdę z nim do końca, a będę pewnie tak planował, już tutaj się uparłem, miałem szybko robić boss killera, ale nie. Jestem uparty, chcę tym buildem zagrać do końca i zrobić go tak na 100% mocy. Może jak wydropię jakiś uber unikat, też tutaj go dodam, żeby pokazać też, jak tutaj można go na sam koniec gry pokazać. Więc lecę to szybko montować, potem od razu po filmiku na YouTubie będzie oczywiście stream, więc tam Was zapraszam. No i też tak na koniec dziękuję bardzo za pozytywny feedback po ostatnim filmie. Tutaj można powiedzieć lekko <laughs> chwila słabości, ale pokazaliście mi, że jednak nie jestem w aż takiej mniejszości, w której mi się wydaje, że jestem, tylko mamy dużo osób, które wciąż lubi Diablo, mam dla kogo to robić, mam z kim się cieszyć, z kim tutaj miło spędzać czas, więc dziękuję Wam bardzo, dbajcie o siebie i widzimy się w kolejnym filmie. Hej, papa, buziaczki. Hej. Pa.